Witam Cię w mojej przestrzeni, Eonie Kobiet, w miejscu, gdzie przepracowuję sama z sobą pewne tematy, które gdzieś zalegają w moim sercu i głowie. Dziś, w ten wyjątkowo słoneczny dzień, zapraszam Cię na dość niezwykły i chyba troszeczkę ciężki w sensie emocjonalnym temat do tworzenia przestrzeni dla naszego rozwoju. Witam Cię serdecznie. Chociaż słońce wkrada się coraz mocniej do mojego domu, w ogrodzie zaczyna budzić się życie, ja czuję się jakaś przytłoczona, tak jakbym stanęła. Sama nie wiem do końca, co jest tego przyczyną. Dziś obudziłam się o czwartej trzydzieści z ogromną migreną, a w oczach pojawiły się łzy. Znów, kolejny raz, moje ciało odmawia posłuszeństwa. Jestem tak szczęśliwa, a jednak ból całkowicie mnie odłącza. Poczułam się bezsilna. Nie potrafiłam już zasnąć. W mojej bolącej głowie myśli rozpoczęły swoją gonitwę, a ja gdzieś zostałam z tyłu i naprawdę nie miałam już siły na zatrzymanie ich. Bywają takie dni, tygodnie, czasem miesiące, gdy coś jest nie tak, gdy odczuwam stagnację. Najczęściej ma to miejsce właśnie wiosną, tak jakby po zimie moje ciało robiło przegląd garderoby i sprawdzało, co jeszcze jest dobre, a co nie, co warto jeszcze założyć i nieść z sobą, a co najlepiej już wyrzucić z tej szafy. Jakoś nigdy nie przemawiały do mnie postanowienia noworoczne. Wszystkie znaczące zmiany w moim życiu przychodziły nieoczekiwanie. Po prostu wstawałam jakiegoś dnia, czując się kompletnie rozjechana, tak jakby moja osobowość gdzieś się rozdwoiła czy nawet roztroiła. I postanawiałam, że muszę coś w swoim życiu, mojej rzeczywistości zmienić. Wybrać jakąś jedną ścieżkę działania. I tak jak wspomniałam, czasami potrzebowałam do tego kroku dorosnąć. Dzień, tydzień, a czasami kilka lat. Kolejny raz wrócę, a w sumie dziś pewnie rozpracuję mocniej temat, że każda zmiana, jaką chcemy podjąć w życiu, powinna mieć ugruntowanie w naszych potrzebach. Potrzebach, a nie oczekiwaniach. O tym już rozmawiałyśmy. Zanim podejmiemy jakikolwiek krok, powinnyśmy dowiedzieć się, czemu chcemy go wykonać, co zamierzamy tym uzyskać, jaką wewnętrzną potrzebę chcemy zaspokoić. To od tego zależy powodzenie naszych celów. Dlatego też neguję troszeczkę postanowienia noworoczne. Czujemy presję, aby wpisać na swoją listę jakieś punkty tylko po to, aby iluzorycznie zmotywować się do działania. Tylko dlaczego?
Dlaczego chcesz więcej ćwiczyć? Dlaczego chcesz nauczyć się hiszpańskiego, włoskiego, koreańskiego? Dlaczego chcesz schudnąć? Po co masz przeczytać dwadzieścia książek? Nie zastanawiamy się, po prostu wpisujemy beznamiętnie kolejne punkty na listę must to do w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, dwa tysiące dwudziestym piątym, sześć, siedem. A w samej kartce papieru, jak i w samym przesłuchanym podcaście nie znajdziemy siły do wprowadzenia długofalowej zmiany. Ta energia jest w nas, ale i nasz mózg, i nasze ego, i ciało muszą widzieć w tym powód. Nikt niestety nie zmobilizuje nas do zmiany podejścia, jeżeli same nie będziemy tego chciały. I tutaj przykładów mam setki, bardziej lub mniej spektakularne. Zatrzymam się jednak na bardzo życiowej sytuacji, która zapewne dotyka wiele z nas. Być może jest trywialna, ale ukazuje sedno problemu. Całe moje życie byłam antysportowcem. Nie znaczy to, że neguję sportowców, ale jednak ja nie odczuwałam przyjemności z żadnej aktywności sportowej. No może oprócz spacerów, które uwielbiałam całe życie. Miałam kilka podejść do tego, aby uprawiać jakiś sport. Czasami wynikały one z chęci zrzucenia kilku kilogramów, czasami szłam na pogawędki ze znajomymi lub po prostu byłam zmuszana do działania na jakichś zajęciach, na przykład poprzez system szkolny. Trwało to do momentu, gdy pewnego dnia stwierdziłam sama z sobą, że potrzebuję ruchu. Nic wyczynowego, po prostu w głowie przełączył się pstryczek, że moje ciało zasiedziało się i byłoby fantastycznie rozciągnąć je trochę. Pstryczek tak przeskoczył, że kolejne trzy lata przed urodzeniem pierwszego dziecka, bo teraz znów stałam się małym leniuszkiem, co drugi dzień uczestniczyłam w różnych treningach, które zaczęły sprawiać mi ogromną przyjemność. Nie szukałam wymówek, bo z radością biegłam z treningu na trening i byłam obrażona na świat, kiedy z jakiegoś powodu przepadły mi zajęcia. Nie miałam wówczas mocno sprecyzowanego celu, a jedynie potrzebę, bo chciałam. Chciałam poczuć się lepiej. Podkreślmy to. Ja chciałam i zrealizowałam. Dlatego tak ważna jest samoświadomość, wsłuchanie się w nasz wewnętrzny głos, czego to my potrzebujemy, pragniemy, jak chcemy, aby wyglądało nasze życie, ale tak realnie, bez ściemy. Bardzo często spotykam się z opiniami albo hasłami reklamowymi, jakichś tam kropelek, które mają w czarodziejski sposób dodać nam energii, kamieni, które mają ochronić nas przed tym lub tamtym, czy cudownych herbatek na odchudzanie, które mają zmienić nasze życie, oczywiście. No ale bądźmy szczere, jeżeli my nie nadamy temu mocy sprawczej, to pomimo wyrzucenia mnóstwa pieniędzy na te wspomagacze, nic w naszym życiu się nie zmieni.
Powinnyśmy zdać sobie sprawę również z kolejnej rzeczy, którą niestety często odrzucamy. Często tego typu pomocnicy, jak te adaptogeny, kamienie, herbatki, są troszeczkę jak pudrowanie świni. Ja nie wnikam, czy one działają, czy też nie, ale mam prawie że stuprocentową pewność, że jeżeli za tym nie idzie prawdziwa zmiana nawyków, to niewiele one na dłuższą metę zdziałają. Być może będą działać jakiś czas, póki odczuwasz motywację związaną z ich zakupem. Ale gdy tylko termin tej przydatności w naszej głowie minie, to cały ten bałagan w danym temacie wróci. Nie da się zmienić swojej rzeczywistości starym schematem działania. Wytłumaczmy to na przykładzie pieczenia ciasta. Wiele lat walczyłam z ciastem drożdżowym i każdorazowo niestety wychodził zakalec nie do zjedzenia. Odczekiwałam chwilę i znów czułam potrzebę kolejnej próby. Wyciągałam przepis z szafki. Ciągle ten sam. I kolejny raz ponosiłam sromotną porażkę. W końcu po prostu zmieniłam przepis. Mało tego, obejrzałam filmik na YouTubie pokazujący kolejne kroki, jakie powinniśmy tak naprawdę wykonać. Niby to samo, podobne proporcje, ale zobaczyłam, jak poprawnie rozetrzeć drożdże i było wytłumaczone, jaka powinna być temperatura w pomieszczeniu i tak dalej, i tak dalej. Zmienił się schemat działania i ciasto wyszło. W życiu dzieje się tak samo. Jeżeli działasz na bazie swoich starych nawyków, bojonych wzorców, to nie dziw się proszę, że rezultat tych działań będzie taki sam. No bo czemu miałby się on zmienić, jeżeli nic w swoim działaniu nie zmieniłaś ty? No niestety, ja nadal mam pola, w których nie potrafię przepracować schematów, a tym samym zmienić mojego podejścia. Ciągle jak bumerang wracam do tego samego postępowania i ciągle płaczę nad rozlanym mlekiem, zamiast uporządkować własną głowę i wejść w kolejną próbę z nowym schematem działania. Ale czemu to takie trudne? Bo wchodzi w grę nie tylko nawykowość, którą po prostu ciężko zmienić, ale też przekonania, które nam wpojono. To jest z jednej strony bardzo przydatna rzecz i nie negujmy jej tak bardzo, bo jeżeli jesteśmy w stanie podjąć szybko decyzję na bazie nie tylko naszych, ale też zakorzenionych przez innych doświadczeń, opinii, to dzięki temu żyjemy. Dzięki temu nasze decyzje mogą być rzeczywiście racjonalne. No ale jest druga strona medalu, bardzo krzywdząca, bo jeżeli ten osąd jest krzywdzący dla nas, dla otoczenia, albo jest po prostu z założenia błędny, no to mamy problem, bo ciągle tkwimy w tym samym założeniu, a nasze życie się nie zmienia. Nie podejmujemy kolejnego kroku, aby powiedzieć sprawdzam.
Kolejną trudną do przeskoczenia przeszkodą jest poprawność schematu, jaki przyjmujemy. Ciągle pozostańmy w temacie jedzeniowym. Walczę z wagą, odkąd pamiętam. To niestety właśnie ten element mojego życia, którego nie potrafię w odpowiedni sposób uporządkować, chociaż ciągle walczę. Myślę, że wrócę do niego przy okazji tematu traumy pokoleniowej, bo właśnie w ten sposób definiuję mój kontakt z jedzeniem. Ale to nie jest temat na dzisiaj. Po prostu niejednokrotnie zmieniałam mój wzorzec, jeżeli chodzi o sposób sporządzania posiłków. Czasami nawet udawało mi się dosyć długo przy nim wytrwać i wiem powoli, co się udawało, a co nie. Niestety, diety w mojej głowie są czasowe i gdy ten czas wyznaczony mijał, waga spadała, ja wracałam do moich przyjętych schematów, no bo nie wiedziałam, co dalej. Jak należy uporządkować moje życie pod tym kątem. Instrukcji szukałam w różnych źródłach, na internetowych forach, u dietetyków, kończąc na polecanych przez koleżanki i znajomych dietach. Każdy mówił co innego. Jajka są dobre, jajka są złe. Należy zmienić olej na taki albo na inny, ale ten na innym forum jest negowany. Jeść więcej białka, wyeliminować białko. Nadmiar niesprawdzonych informacji sprawia, nawet w takiej rzeczy, że w sieci pojawia się stek bzdur tylko po to, aby pojawiła się klikalność. Ale nie dotyczy to tylko internetu, ale naszego życia również. Trudno zmienić schemat, jeżeli nie wiemy, czego mamy spróbować. I tutaj koło poniekąd się zamyka. Nie zmienimy sposobu działania, jeżeli nowy nie będzie z nami rezonować, jeżeli w niego nie uwierzymy, a nie zrobimy tego bez zadania sobie pytania, co nam służy, a co nie. Więc ponownie powinnyśmy zacząć od poznania samego siebie, przepracowania emocji, ujrzeniu własnego potencjału, właśnie dostrzeżeniu tych naszych ciemnych stron, poglądów, nawyków, traum, jakie z sobą niesiemy. Niestety bez takiej wewnętrznej rozmowy, zajrzeniu w zakamarki naszej duszy, w których ukrywa się nasz ból, nie ma szansy na zmianę czegokolwiek. Jeszcze jest jedna ważna kwestia, o której należy powiedzieć. Każdy wybór wiąże się ze stratą, tym naszym przeglądem garderoby, który niestety bywa bolesny. I tak jak do przepełnionej szafy nie włożymy kolejnej nowej sukienki, bo ona się po prostu nie zmieści, tak samo nie dokonamy zmiany naszych schematów myślenia bez uporania się i wyrzucenia starych. Rozwój odbywa się w pewnym poczuciu straty, albo nazwijmy to lżej wyboru. Kwestia, jak do tej straty czy do tego wyboru podchodzimy i czy rzeczywiście pozwalamy sobie na to.
Godzimy się z nowym statusem, czy też nie. Od razu zacznę, że niektóre ubytki przychodzą nam z łatwością, inne niestety bardzo bolą. I nie ma tutaj jednoznacznej odpowiedzi, który z nich jest prostszy, a który trudniejszy do przebrnięcia. Chyba zależy to od stopnia, w jakim przepracowałyśmy dany temat. A idąc dalej, jak bardzo byłyśmy z tym tematem emocjonalnie związane. Pomyślmy o momencie, który, powiem szczerze, jest dla mnie jeszcze koszmarem. Nie nadszedł, ale ja już się boję. I już nad nim pracuję. Kiedy nasze dzieci dorastają i opuszczają dom rodzinny. Jest to zmiana danego schematu. To my, matki, które oddawałyśmy serce naszym dzieciom, musimy dać im przestrzeń sobie i zmierzyć się z tą reorganizacją. Ja już, wiedząc, jak to w tym momencie jest dla mnie bolesne, w samym wyobrażeniu zaczynam przepracowywać emocje z tym związane, by ta realna zmiana, która nastąpi za jakieś siedem lat, była dla mnie czymś naturalnym i prostym do przyjęcia. W końcu te dzieci nie wychowuję dla siebie, ale dla świata. Nie są one moją własnością i powinny mieć przestrzeń do samodzielnego rozwoju. Jednak trudno pogodzić się z tym, że zostaniemy odstawione na poboczny tor. Nie będziemy już tak potrzebne, choćby miało się to sprowadzać do upranych skarpetek czy gotowego obiadu. Wiem, bardzo to uprościłam, ale mam nadzieję, że rozumiesz, o co mi chodzi. Status się zmieni, ale z drugiej strony dzięki temu tworzy się dla mnie przestrzeń do rozwoju i wejście w nowy schemat działania. Bo teraz nie muszę prać tych skarpet czy gotować tego obiadu. Mogę wyjść na spacer, przeczytać książkę, zapisać się na zajęcia z szachów pod wodą i skupić swoją całą uwagę na czym tylko ja będę chciała. Jeżeli przyjmiesz, że dana strata, choć chwilowo trudna do przeżycia, daje ci jakąś szansę na nowe doświadczenie, to jesteś już w połowie sukcesu. Trudno jednak czasem odpuścić, stracić wolność, poczucie kontroli, młodość, poczucie bezpieczeństwa czy pewności siebie. Przetrawić to wszystko i zrobić miejsce na całkiem nowy schemat. Ale dajmy sobie czas na przeżycie też przysłowiowej żałoby. Mnie akurat łatwo było się pogodzić z utratą swobody czy wolności, kiedy weszłam w mój związek i pojawiły się dzieci. Ale być może ty odbierasz to jako wielkie poświęcenie. Mój wiek przekuwam na zaletę, ale być może u ciebie widok kolejnej zmarszczki powoduje łzy w oczach. Nie oznacza to, że któraś z nas jest lepsza czy gorsza. To kompletnie nie podlega ocenie. Nasze emocje nie podlegają ocenie. Ale strata wpisana jest w nasz cykl życia. I to od nas zależy też, jak ją przeżyjemy. I czy w ogóle przekujemy to w nasz sukces czy porażkę.
W coś, co nas wzmocni, pozwoli nam się pogodzić z jakąś koleją losu, czy też zamknie w szczelnym pudełku rozpaczy, żalu, wspomnień. Jeżeli któraś z tych sfer była dla nas bardzo ważna, a obudzimy się któregoś pięknego dnia, jak ja w sumie dzisiaj, z jakimś poczuciem straty czy stagnacji, to niestety odczujemy troszeczkę ból egzystencji. Nie da się, lub ja po prostu nie umiem, tak siebie przepracować, by w żadnym z tych tematów, nawet jeżeli mu poświęciłam odpowiednią ilość czasu, aby w nim nie poczuć odrobiny chociaż żalu. Oczywiście, będąc przygotowanym na to, odczuwamy ten ból lżej i te emocje jakieś są łagodniejsze, bo racjonalizujemy sobie jego przyczynę, ale nie oznacza to, że w ogóle nas nie sparaliżuje ten strach, nie zasmuca. Na pewno będzie nam prościej się z tym pogodzić, ale niestety powinnyśmy sobie dać czas na odczuwanie zagubienia, smutku, może nawet rozpaczy. Dać sobie czas na przeżycie tej żałoby, a dopiero na kanwie tego nowego porządku, na tej stracie wprowadzić nowy system. Całe to przepracowanie, dojrzałość do zmiany powinna wychodzić od ciebie, ale no nie oszukujmy się. Wiele sytuacji jest poza nami, a my po prostu znajdujemy się w niej nagle. Tylko że ty zawsze, ty zawsze jesteś sprawcza i zawsze masz wybór. To trochę tak jak wchodzenie w nowy związek. Nie przepracowując w sobie straty tego starego, już byłego, żal po utracie zatruje to nowe. I nie dajemy sobie nawet możliwości sprawdzenia, czy to nowe było lepsze, czy też nie, bo od razu skazujemy się na porażkę. Nie mówię tutaj o czasie. Nie powiem ci, że pomiędzy związkami powinno być minimum pięć tygodni, pół roku, a może dwa dni. Bardziej chodzi tutaj o naszą gotowość emocjonalną do rozpoczęcia czegoś z czystą kartką możliwości. Życie bywa brutalne. Tak jak w podcaście o szczęściu mówiłam Ci o tym, że radość i poczucie spełnienia to jest coś, czego możemy się nauczyć. A tak naprawdę przypomnieć sobie, odgruzowując się ze wszystkich oczekiwań społecznych, zmieniając perspektywę, wyjść poza wpojony nam, Polakom, schemat czarnowictwa, ale tak samo należy zdać sobie sprawę, że nie jest to też aż tak bardzo proste. I chcąc nie chcąc, pojawia się okres gorszy, bolesny dla nas. Kwestia dojrzałości i umiejętności przepracowania w sobie i dla siebie tych właśnie wydarzeń wiążących się z odczuwaniem jakiegoś realnego dla nas braku.
Czasu, aby opracować siebie na nowo, wejść w ten nieznany nam schemat działania, uporządkować go, sprawdzić. I znów wróćmy do związku. Jeżeli jeden się nie udał, to warto sprawdzić, jakie błędy popełniliśmy i rozpocząć kolejny z nową energią. Przypomina mi się książka Mały Książę, która jest dla mnie chyba najlepszą książką motywacyjną. I taki może mało znany cytat. Jedynie dzieci wiedzą, czego szukają, odparł Mały Książę. Poświęcają czas lalce z gałganków, która nabiera dla nich wielkiego znaczenia i płaczą, gdy się im ją odbierze. I choć nie jesteśmy dziećmi, to zabranie nam czegoś, co znamy, czemu nadaliśmy sens i wartość, będzie powodować u nas tak samo smutek i jest to całkowicie normalne. Dajmy sobie czas na dialog z sobą. Sprawdzenie, czym dla nas jest ta lalka z gałganków. Czemu ona jest dla nas tak ważna? Bo to nie zawsze jest oczywiste, prawda? Warto jednak sobie odpowiedzieć, co poświęcamy, ale też w imię czego. Bo nie mówimy tutaj o stracie kogoś najbliższego, o jakiejś tragedii, która nas dotyka, tylko o pewnej sferze naszego życia, którą wymieniamy poniekąd na to, czego pragniemy. Bo pragnąc miłości i wejście w związek pozbywa nas nieograniczonej wolności. Jeżeli chcemy wejść na ścieżkę zdrowego życia, ograniczamy i wyrzucamy stare nawyki i poczucie bezpieczeństwa, czy też czas, no bo musimy przygotować te posiłki i et cetera, et cetera. Nie da się zjeść ciastka i mieć ciastko. Bardzo często unikamy tej straty, znanego nam schematu, pozostając w czymś, co nie jest dla nas optymalne i opłacalne, jeżeli mówimy o aspekt rozwojowy czy emocjonalny. Ale jednak wraca do mnie zdanie, lepsza stara bida niż nowa. Zmiana i rozwój łączy się z odwagą do ponoszenia tego ryzyka straty większej lub mniejszej, bo zawsze z jakiegoś aspektu będziemy zmuszeni zrezygnować. Ja też mam bardzo dużo obaw i doskonale rozumiem, kiedy ktoś mi mówi, że boi się zrobić ten krok. Ja sama długo zastanawiałam się, co też sprawiło, że ostatnio mój mąż często zadaje mi pytania, co się dzieje, czy nie jesteś zła, smutna, zmartwiona. Odsuwałam to od siebie. I szczerze, kompletnie nie wiedziałam, o co mu chodzi. Przecież jestem w zwyczajnym humorze, stabilnym, bez większych zawirowań. Ale wydaje mi się, że on szybciej zauważył, że ten blask w moich oczach gaśnie. Ja nie dopuszczałam do siebie tej wiedzy i udawałam sama przed sobą, że wszystko jest okej.
Tylko że ten emocjonalny garnitur, te moje priorytety, które sobie postawiłam jeszcze parę lat temu, staje się przyciasny. Coś nie pasuje. Rozwój to tak naprawdę wybór ścieżki, którą chcemy podążać. Kierunek, jaki nadajemy swojemu życiu, podejmowanie decyzji i wyciąganie z nich wniosków. Nie jest on prostą kreską narysowaną ku górze. Mylimy się, popełniamy błędy, szukamy rozwiązań. Czasem potrzebujemy stanąć w miejscu i napić się wody, a czasami brniemy idealnie do przodu, ale zawsze każdy ten krok prowadzi nas ku realizacji tego przyjętego celu. Teraz kwestia jest tylko taka, czy próbujemy? Porażką tak naprawdę jest moment, kiedy nie próbujemy, kiedy stoimy i nie wiemy, w którym kierunku pójść. Ja właśnie stanęłam przed pewnym wyborem. Chcę uporządkować moją szafę, mój organizm, a przede wszystkim mimika moja zwiastuje pewne tąpnięcie, jakąś zmianę. I znów muszę wybrać, jakie mam potrzeby, która z nich jest ważniejsza i co jestem w stanie za to poświęcić. To całkowicie normalna kolej rzeczy. I powiem Ci szczerze, to nie musi być spektakularna zmiana. W moim przypadku chodzi o poświęcenie więcej czasu i więcej uwagi mojemu ciału, mojemu zdrowiu. Przez lata nauczyłam się, aby nie patrzeć na trawę sąsiada, bo dobrze jest tam, gdzie nas nie ma, prawda? Czujemy żal za życiem przeżywanym przez kogoś innego, nie patrząc na to, ile pracy i energii wkłada ta osoba we własną rzeczywistość. Ale też nie potrafimy siebie nagrodzić za sukcesy, jakie mamy. Nie potrafimy klepnąć siebie po ramieniu i powiedzieć: jesteś doskonały, doskonała, świetna robota. Ukrywamy swoje sukcesy. Tym samym nie karmimy naszego poczucia własnej wartości. Nie zauważamy też potencjału, jaki posiadamy. Trzymamy się kurczowo wpojonych standardów cnót niekoniecznie niewieścich, tęskniąc za beztroskim życiem jako dziecko czy jako studentka. Ale to nie ma sensu, to jest strata czasu. Podejmij decyzję, zrób krok do przodu i działaj. Pracuj na swoje lepsze jutro. Nie skupiaj uwagi na tym, co poświęcasz, płacząc za tym. Zdaj sobie sprawę, którą rzecz oddajesz w zamian. Pożegnaj się z nią i przywitaj nowe, odciągając swoją uwagę od tego, co było i patrząc z radością na to, co będzie. Szukaj schematu, który tobie odpowiada, który będzie dla ciebie wygodny. Szukaj odpowiedzi i rozwijaj się.
Ja dziś zrozumiałam, który element mojego życia jest moją teraźniejszą potrzebą w tym momencie. I wątpliwości oczywiście posiadam i wiem, co muszę poświęcić, aby to uzyskać. To trochę jak w czarnej magii. Wszystko ma swoją cenę. Arielka uzyskała nogi, ale oddała swój głos. I niekoniecznie jest to sprawiedliwe, ale takie jest życie, coś za coś. Nie można długo tkwić w jakimś rozkroku, bo nie da się z takiej pozycji brnąć do przodu. Wybierz tą ścieżkę. I nie zawsze tą najprostszą, ale najbardziej opłacalną dla ciebie albo dla twojej rodziny. Więc moje kochane, życzę wam tylko i wyłącznie opłacalnych decyzji, tych, w których czujecie się dobrze. I sprawdzajcie, sprawdzajcie czasem, czy ten garnitur po zimie nadal pasuje. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Jestem bardzo wdzięczna. Jest to dla mnie bardzo ważne. Życzę Ci miłego dnia.